Cześć, z tej strony Tomek Skup. Słuchajcie, po nie najładniejszym poranku przychodzi, widać, całkiem ładne przedpołudnie. W dzisiejszym filmie będę starał się Was zachęcić do tego, żeby rozszerzyć swój sezon karawaningowy. Tak naprawdę niewiele trzeba, żeby i jesienią, i wiosną zacząć podróżować. Dzisiejsze rady, których udzielę w filmie, będą dotyczyły głównie ogrzewania i wentylacji. Dlatego zapraszam na film.
Przygotowanie do jesiennego wyjazdu zaczniemy sobie od prac na zewnątrz przyczepy. Pierwszą rzeczą, którą polecam Wam zrobić, jest, e, użycie specjalnych maskownic do zasłonięcia kratek wentylacyjnych lodówki. Producent poleca stosowanie tych kratek w momencie, kiedy temperatura spada poniżej ośmiu stopni. E, zostawiają one minimalną wentylację i, e, pozwalają warnikowi osiągnąć odpowiednią temperaturę, e, w momencie, kiedy używamy lodówki. Producent zaleca również stosowanie tych maskownic, e, nawet jeśli nie używamy przyczepy zimą. Twierdzi, że dzięki nim zmniejszy się możliwość wchodzenia owadów do środka, e, mniejsza, mniejsze również będzie zabrudzenie tych pleców lodówki. E, no moim zdaniem na pewno, e, te maskownice warto jest używać, kiedy myjemy swoją przyczepę czy swojego kampera. E, zabezpieczą one nam, e, też jakby tutaj tą przestrzeń tyłu lodówki przed, e, dostaniem się tam dużej ilości wody. Cena takich maskownic zaczyna się od stu złotych. Jak już kratki od lodówki mamy założone, to skończmy to, co mamy do zrobienia na dworze i przejdziemy do środka. Przede mną kominek od ogrzewania truma. I jeśli chodzi o ogrzewanie, to moja rada jest taka. Wygrzejmy przyczepę jakieś dwadzieścia cztery godziny przed wyjazdem. Co nam to da? Moim zdaniem takie wygrzanie przyczepy przed wyjazdem zwiększa komfort. Raz, że w czasie podróży możemy skorzystać z przyczepy w komfortowych warunkach. Dwa, moim zdaniem jest wtedy lepsza wilgotność w samym pomieszczeniu, e, przyczepy. Jaki ja miałem problem w momencie, kiedy nie ogrzewałem przyczepy przed wyjazdem? Dojeżdżało się na miejsce, przyczepę chciało się jak najszybciej wygrzać, dlatego dość mocno rozkręcałem trumę. Powodowało to mocne przesuszenie powietrza i niestety mało komfortowy sen pierwszej nocy. Budziłem się często właśnie z wyschniętymi nozdrzami, z bólem głowy i nie było związane to ze, ze spożytym alkoholem. Dlatego doszedłem do tego, żeby przyczepę grzać sobie powoli, ale właśnie jeszcze przed wyjazdem, grzać ją również w czasie jazdy i po przyjeździe na miejsce lekko podbić temperaturę lub utrzymać ten sam poziom. Oczywiście przy tym wszystkim warto jest często przewietrzać przyczepę oraz pozostawiać sobie mikrowentylację pootwieraną. Teraz tak, żeby używać ogrzewania w czasie jazdy, yy, musimy mieć oczywiście odpowiedni reduktor z crash sensorem i, w, i specjalny wąż z zabezpieczeniem S B S. E, o tych reduktorach i, i wężach mówiłem już w wcześniejszym filmie dotyczącym monokontrola. Tutaj teraz postaram się zamieścić do niego link. E, większość przyczep i kamperów, starszych kamperów, ma ogrzewanie trumatic S, zazwyczaj to było trzy tysiące dwieście. Obecnie to ogrzewanie jest sprzedawane pod nazwą Truma S, Truma S po prostu.
Moc tego ogrzewania tam w mniejszej wersji trzy tysiące czy trzy i pół tysiąca watów, w większej wersji tam prawie pięć kilowatów. Żeby używać tego ogrzewania podczas jazdy, oprócz tego, że właśnie musimy mieć ten specjalny reduktor, specjalny wąż, no to dochodzi jeszcze odpowiednia końcówka. I w przypadku Trumatica producent tutaj przewidział zastosowanie nakładki T trzy. Ja taką nakładkę mam. Koszt takiej nakładki to około sześćdziesiąt złotych. Z nakładką czasem trzeba użyć przedłużki. Kiedy używamy przedłużki? W momencie, kiedy komin, szczególnie z przodu, tak jak w świetle mamy, jak będziemy jechać, w momencie, kiedy komin zasłonięty jest przez e, jakiś element typu okno dachowe, e, typu antena. Komin musi wystawać dziesięć centymetrów ponad powierzchnię tych rzeczy, które go zasłaniają. Zamontujemy sobie teraz taki kominek. A producent pokazuje, że należy wciskać go na płaskiej powierzchni. On tak naprawdę ciężko nie wchodzi. Dokręcamy. Czyli podsumowując, żeby móc używać ogrzewania w czasie jazdy, potrzebujemy przy Trumatiku S specjalnej końcówki T trzy. Czasem się zdarzy, że zawirowania powietrza powodują, że musimy użyć innej końcówki, tam wtedy się mówi o T dwa. Czyli końcówka T trzy, monokontrol yy, albo duocontrol z crash sensorem i do tego wąż S B S. Przejdźmy teraz yy, na dół, porozmawiamy sobie o gazie i o alternatywnym ogrzewaniu. Oczywiście z dachu zdążyłem zeskoczyć, nie powiedziałem jednej ważnej rzeczy. W momencie, kiedy ogrzewamy przyczepę podczas jazdy i nie mamy możliwości dystrybucji tego ogrzanego powietrza po przyczepie, bo, nasze, bo nasz nawiew jest na dwieście trzydzieści woltów, taki zazwyczaj jest w przyczepach, producent zależy, zaleca, żeby stosować piecyk na niższych biegach. Dla Trumatica S trzy tysiące dwieście jest to bieg od jeden do czterech. Nie grzejmy z, na wyższych biegach tego piecyka w momencie, kiedy wentylator nie chodzi, no bo mamy wtedy dość wysoką temperaturę powierzchni piecyka, no i łatwo się poparzyć, łatwo poparzyć dziecko, e, też większa możliwość, że coś nam się zajmie ogniem. Dlatego jeśli grzejemy podczas jazdy bez używania trumawentu, wtedy tylko i wyłącznie niższe stopnie piecyka. Wstępnie ogrzewanie mamy omówione, jednak jeszcze go nie odpaliliśmy. Zanim odpalimy ogrzewanie, raz w roku producent zaleca dokładne wyczyszczenie piecyka oraz wentylatora. Co nam to da? Przede wszystkim nie będzie śmierdziało spalonym kurzem. Weźmy się zatem za wyczyszczenie piecyka.
Dobra, to może teraz e, po... widzieliście, jak to robiłem, ale jeszcze trochę opowiem tak. Przede wszystkim uważamy na kapilarę, żeby nie uszkodzić tego drucika. Najlepiej tutaj te wszystkie powierzchnie, dlatego pędzelkiem z długim włosiem. Staramy się też sięgnąć tu pomiędzy przestrzeń ożebrowaną. Eee, też pędzelkiem. Lamelki tu. Poczekaj, Zuzia, tata opowie jeszcze chwilę. Lamelki tu i jest jeszcze tak, do wentylatora jest kiepski dostęp. Bez e, pomocy właśnie jakiegoś pędzelka. Na, tu polecam, no to jest pędzelek detailingowy. E, zapy- jeśli zapytacie w komentarzach, to wam napiszę, gdzie go kupić, jak go kupić. Poczekaj, Zuziu, chwilę. E, I słuchajcie, teraz rzecz, o której ja zapomniałem, a też jest bardzo ważna i przez co też potrafi śmierdzić kurzem. Tą powierzchnię i tą powierzchnię też sobie wyczyście, nie? To sobie też czyścimy właśnie po to, żeby nie śmierdziało. Raz do roku takie czyszczenie. E, nie zapominamy o wentylatorze, na nim się najwięcej kurzu zbija i komfort używania, yy, ogrzewania jest dużo większy. Dlatego polecam to zrobić. Zuziu, poczekasz, tata złoży i idziemy na zewnątrz. O gazie udało mi się nagrać trochę ostatnio, w momencie kiedy nagrywałem przed swoim wyjazdem tydzień temu. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, jest sprawdzenie ilości gazu, która została w butli i do tego użyję zwykłej, najprostszej wagi. Tą wagę sobie kupiłem gdzieś tam u Chińczyków na AliExpressie, taka jak do walizek. Nie wiem, koszt dziesięć złotych, cały czas wożę w przyczepie, pomaga mi odpowiednio się spakować. Dobra, idziemy, wyciągamy butlę, sprawdzamy, ile jest gazu.
W tym miejscu akurat na butli nano mamy masę pustej butli. Będziemy ją sobie musieli odjąć od ogólnego wyniku. dziesięć i sześć. A tutaj mamy masę tarową sześć i sześć. No czyli prosta kalkulacja, cztery kilo propanu. E, miałem na wyjazd zabrane cztery kilogramy propanu w butli nano. Słuchajcie, e, trzy dni grzania non stop, tam na jedynce, na dwójce chodziło o ogrzewanie, bo wspomagałem się prądem i e, no co muszę powiedzieć, chyba połowę tego gazu przywiozłem. Dlatego no, zużycie gazu jest sprawą mocno indywidualną, nie można podać prostego przepisu. Wszystko zależy od tego, jaka temperatura jest przez nas utrzymywana w środku, jaka temperatura panuje na zewnątrz, jak mocno, jak często wentylujemy pomieszczenie, no i jakie pojawiają się zyski w postaci słońca, w postaci gotowania, w postaci nas samych też, bo my też stanowimy zysk ciepła w, w pomieszczeniu. Myślę, że tutaj dość rozsądną ilością jest wzięcie około dwóch do trzech kilogramów propanu w, przy plusowych temperaturach. Dlaczego propan? No oczywiście powyżej, poniżej pięciu stopni butan ma problemy z odparowywaniem i mimo tego, że gaz będzie, możemy mieć problem po prostu z działaniem odbiorników gazowych. E, czyli bierzemy propan, dwa trzy kilogramy na dobę spokojnie nam wystarczą w plusowych temperaturach. I e, co jeszcze? Dość dobrze mieć jakieś alternatywne źródło ogrzewania. Ja mogę polecić Wam ogrzewanie podłogowe, o którym też nagrałem film. Tu znajdziecie link do filmu o ogrzewaniu podłogowym. E, ogrzewanie podłogowe poprawia nam komfort. E, mamy ciepłą podłogę, e, mamy ró-, równomierną temperaturę w całym pojeździe i dlatego zachęcam Was do tego, żeby też takie ogrzewanie założyć. E, obciążenie na kempingu, moje ogrzewanie to ma jakieś osiemset watów. Jest to oczywiście ja-, jakiś tam, jest to oczywiście jakaś tam ilość prądu, e, dla, dla ka-, dla kempingu. No ale tu niestety przy, przy tym wydłużonym sezonie muszą się liczyć, em, muszą się liczyć właściciele obiektów z tym, że będziemy pobierać troszkę więcej prądu. E, dlatego myślę, że dość rozsądnym jest poza sezonem olicznikowanie takich przyłączy prądowych. I tak to działa w całej Austrii na, na kempingach zimowych. E, chociaż tam w opłacie chyba jest często przekroczenie pewnej ilości kilowatów, wtedy dodatkowo jest płatne. No, dzieci oczywiście skutecznie mi tu, e, pomagają.
Nagrać ten film. E, słuchajcie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzach, czy jeździcie, czy was przekonałem, czy lubicie karawaning poza sezonem letnim. Ja już się chciałem z wami pożegnać, ale nie powiedziałem o jeszcze jednej dość istotnej rzeczy. W momencie, kiedy odpalimy sobie ogrzewanie, zaczniemy wygrzewać pomieszczenie, słuchajcie, bardzo ważną rzeczą jest, żeby rolety podnieść do góry, może delikatnie rozszczelnić okna na mikrowentylacji. Generalnie przy zimniejszej pogodzie, przy dużej wilgotności powietrza mamy to, yy, mamy zapewnione praktycznie wykraplanie się na szybach. Dlatego zadbajmy o wentylację. Zróbmy, czasem nawet trzeba się wspomóc jakąś mikrofibrą, wytrzeć okna, ale podstawa to jest właśnie wietrzenie. Jeśli nie chcemy, żeby nam się wy-, wykraplała woda, musimy dwa razy dziennie dobrze przewietrzyć przyczepę, zadbać o to, żeby ten poziom wilgotności powietrza w pomieszczeniu był odpowiedni i to zniweluje nam problemy wykraplania się wody na oknach. Dobra, czyli przejdźmy teraz do zakończenia. Ja będę powoli kończył. E, dziękuję Wam za ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że podoba Wam się kilka e, ujęć z e, naszej polskiej pięknej, złotej jesieni. E, mam nadzieję, że te ujęcia chociaż trochę Was e, przekonały do tego, żeby ruszyć się, żeby wyjechać. Słuchajcie, jeszcze mamy możliwość, może się niestety okazać tak, że niedługo nam tą możliwość odbiorą, dlatego zastanówcie się, może jeszcze warto ruszyć się, wyjechać, póki możemy. No i co? Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Są one, są one dla mnie bardzo ważne i motywują mnie do dalszego działania, do nagrywania filmów. Jak wiecie, no trochę się trzeba nabiegać, żeby tych kilka ujęć powstało. Kilka razy trzeba kamerę ustawić, kilka razy trzeba podbiec, przejechać, wrócić się po, po kamerę. Dlatego nie żałujcie, nie żałujcie mi lajków, nie żałujcie mi subskrypcji. No i co? Życzę Wam pięknej pogody na jesiennych wyjazdach i przede wszystkim trzymajcie się zdrowo. Cześć, do zobaczenia, hej!